Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Na program zaprasza Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole od 15 do 17 lipca. Witajcie w programie Trucker Club. Za chwilę zobaczycie, co robią kierowcy w pracy, po pracy, ale nigdy zamiast pracy. Dzisiaj pokażemy nocnego DAFa i jego kierowcę. Później będziemy podziwiać zjawiskowe pojazdy na zlocie Master Truck. A teraz czas na muzykę. Gramy!
I wandered so aimless, life filled with sin. I wouldn't let my true Savior in. Then Jesus came like a stranger in the night. Praise the Lord, yeah, I saw the light, I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, yeah, I saw the light. Just like the blind man, I wandered alone. Worries and fears I claimed on my own. Then like a blind man, God gave back his sight. Praise the Lord, yeah, I saw the light, I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, yeah, I saw the light.
I saw the light, I saw the light, no more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, yeah, I saw the light, I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, yeah, I saw the light, I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, yeah, I saw the light. Yeah. Electric Cowboyz skłania się nisko, dzięki.
Niezła muzyka, prawda? A teraz poznajcie nocnego, ale sympatycznego kierowcę i jego DAFa. Popatrzcie i posłuchajcie. Damian Smulewicz, kierowca, swoim biało-pomarańczowym DAF-em dostarcza zaopatrzenie do supermarketów na terenie kraju. Jako nocny Marek nie ma łatwego życia, ale udaje mu się łączyć pasję z życiem rodzinnym. Jego narzeczona nie tylko akceptuje pracę i hobby Damiana, ale i pomaga w jej rozwoju. Jednak w przypadku Damiana jego pasja miała trudne początki.
Jak byłem malutki, to się bardzo bałem ciężarówek. Dla mnie to było takie coś, że nie dochodź do tego. Ale później z czasem się jakoś tak nastawiłem, że będę kierowcą. No i właśnie to jest taka jakby moja główna pasja. I tak miałem 14 lat, jeszcze prawo jazdy nie miałem, to już wjeżdżałem na warsztat ciężarówką. Prawo jazdy zdałem w wieku 18 lat, od razu po kategorii B, poszedłem na C i od razu C plus zdałem. Ja ogólnie jeżdżę tylko po kraju. Jeżdżę właśnie tym autem, DAF-em. Wcześniej też jeździłem DAF-em, ale no po prostu zamieniłem sobie na 106, na nowszego. Jak został zakupiony, był kompletnym, był no goły samochód. Wszystko robiłem sam, cały środek. Środek był zrobiony 2 miesiące temu, też przeze mnie wszystko było wykonane. Z zewnątrz też malowania, wszystko ja sam robiłem, no z pomocą taty dosłownie. Wszystko to w środku, te pikowania, chciałem, żeby właśnie nawiązywało jak jest z zewnątrz, biało-pomarańczowe, żeby też tak w środku było. Żeby tak wszystko jakoś w miarę się komponowało. Ogólnie jak środek był rozebrany, to auto stało 2 tygodnie na warsztacie.
A malowania no to tak co weekend, bo auto musi pracować, wiadomo, musi zarabiać. Chcę deskę też dać w biało-pomarańczową, no i co jeszcze będzie? Ogólnie z tyłu zabudowa na ramie będzie, zderzak. No i jeszcze nie wiem, no wszystko wychodzi tak, <laughs> jak są różne koncepcje, wiadomo. No i zostanie za jakieś 3 tygodnie naczepa zmieniona, nowa Schmidta będzie. Firma rodzinna była założona w roku 2001 przez tatę. No i do teraz mamy około 23 samochodów, ten jest mój. No i wszystko tak z tatą razem ogarniamy. Warsztat, mamy tam jednego, dwóch mechaników mamy, ale wszystko tak zostaje w gronie rodziny. Moja narzeczona jest bardzo wyrozumiała, jeśli chodzi o moją jazdę, wszystko akceptuje. Wiadomo, że ja chcę jak najwięcej z nią czasu spędzać. No i też dążę do tego, żeby po prostu być jak najwięcej w domu, żeby jednak wrócić na te dniówki i być codziennie w domu. Wiadomo, że jednak wspólny spędzony czas to jest wspólny spędzony czas, nikt nam tego nie zabierze. A jednak taka rozłąka to nie jest za dobra. Ja na przykład bardzo to odczuwam, jak jestem w trasie, ona też. Ale jak na przykład coś robię, to mi pomaga, czy tam na przykład jak środek robiłem, też mi dawała pomysły swoje, jak kolorystycznie. Na Master Trucku byłem od roku 2015, jeszcze jak prawo jazdy nie miałem z tatą. W tym roku myślę, że jak wszystko wypali, to będziemy.
Damian, gratulujemy pasji i pięknej ciężarówki. Życzymy szerokości. Niezła fura, co nie? Następnym razem pokażemy Wam patriotyczne Volvo i jego kierowcę. Teraz czas na krótką przerwę, po której kolejna porcja dobrej muzyki i wizyta na zlocie Master Truck. Dobrze, że jesteście już z powrotem. Przed Wami obiecana muzyka dla prawdziwych truckerów. Posłuchajcie.
Nie zobaczysz mnie, mój drogi, na cztery. Niech spokojnie gdzieś daleko czeka fracht. Ja zostawiam wszystkie beczki i kontenery. Dziś przede mną nowy, piękny szlak. Master Truck, Master Truck, Master Truck. Master Truck, Master Truck, Master Truck. Master Truck, Master Truck, Master Truck. Master Truck, Master Truck to Master Truck. Tutaj ciągnik stoi przy ciągniku.
Każdy piękny, że aż strach. Tachografy piszą coś po cichu. Taki postój to po prostu master truck. Master truck, master truck, master truck. Master truck, oh master truck, oh master truck. Master truck, master truck, oh master truck. Master truck po prostu na południu. Master truck.
Od razu widać, że się bardzo podobało. W następnym odcinku pokażemy Wam jeszcze więcej. Przypominamy też o kolejnym zlocie Master Truck, który odbędzie się od 15 do 17 lipca w Polskiej Nowej Wsi koło Opola. Serdecznie zapraszamy. A teraz zobaczcie, jak tam było w ubiegłym roku. Cześć! 17. Master Truck jak zwykle okazał się imprezą udaną. Bogactwo atrakcji dla różnych grup widzów powodowało, że na zlocie bawiły się całe rodziny. Oczywiście najważniejsze były ciężarówki, zwłaszcza te najpiękniejsze. Od lat obiektem westchnień są traki ze Skandynawii, które na zlocie zajmują poczesne miejsce. Styl, jaki prezentują, to połączenie fantastycznych motywów z metalicznym lakierem i garścią chromów. To także certyfikowane kangury na przedniej atrapie. Polacy cenią północną stylistykę ciężarówek za rozmach i odwagę oraz za możliwości transportowe tamtejszych traków. Przykładem był pociąg drogowy Silo Trans, zbudowany z ciągnika siodłowego i dwóch pojazdów ciągnionych. Z przyczyn prawnych na zlot zestaw musiał przyjechać na raty, ale w Szwecji, gdzie pracuje ta polska ciężarówka, taki skład to standard. Dużą pomocą w prowadzeniu tak długiego zestawu są kamery zamiast lusterek, na które zdecydował się Mercedes. Na Master Trucku dealer tej marki, firma Mercedes Wróbel, prezentowała bezlusterkowy model ciężarówki.
Pokazujemy nasze najlepsze produkty, czyli Actrosa piątej generacji w odsłonie Smart Truck oraz ten samochód, który jest przy naczepie Roadstars, również piątej generacji Actros.
Pomimo tego, że od premiery bezlusterkowego Mercedesa minęło już sporo czasu, nadal budzi on emocje.
Pierwsza reakcja to jest zawsze zaciekawienie, co to jest, jak to działa, czy to w ogóle spełnia swoją funkcję. My oczywiście tłumaczymy, pokazujemy i wyjaśniamy.
A Master Truck jest najlepszą ku temu okazją, nie tylko z uwagi na rozmiar imprezy i rzeszę kierowców.
Uważamy, że ta impreza jest bardzo opiniotwórcza. Też jest wielu kierowców, którzy mają okazję zaobserwować nasze produkty, zobaczyć faktycznie je z bliska, przekonać się do nich. Dlatego tutaj jesteśmy. Poza tym jesteśmy też dealerem z tego regionu i to jest dla nas niezwykle ważne.
Tak, dilerzy ciężarówek bardzo poważnie traktują obecność na Master Trucku, a przy tym miło spędzają czas ze swoimi klientami.
Jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest bardzo dużo odwiedzających, wiele ciekawych tematów poruszamy, także myślę, że jest dobra atmosfera do tego, aby prezentować tutaj nasze produkty.
Przyjemne z pożytecznym? Tak, to nieoficjalne motto zlotu. A czy kierowcy, którzy nie przybyli na Master Truck Show, bo ciężko pracowali, mogli poczuć panującą tam atmosferę? Tak, wystarczyło, że w trasie słuchali Polskiego Radia Kierowców. Rozgłośnia nadawała bezpośrednio z terenu zlotu.
Polskie Radio Kierowców to jest radio właśnie dla tych ludzi, którzy przyjechali na imprezę Master Truck Show, czyli dla tych, którzy codziennie, każdego dnia wsiadają do swoich pięknych ciężarówek i pokonują setki, tysiące kilometrów po polskich, ale także i po zagranicznych drogach.
Jak wiadomo, radio w ciężarówce to najlepszy przyjaciel kierowcy, zwłaszcza na długich trasach pokonywanych w samotności.
Postanowiliśmy przenieść naszą antenę właśnie tutaj na tę imprezę, więc za chwilę ruszamy z programem i ten program dzisiaj dla tych wszystkich kierujących, dla tych za kółkiem, którzy być może tutaj po prostu nie dotarli, będzie na żywo.
Jedną z atrakcji przygotowanych przez Polskie Radio Kierowców były pokazy driftu w wykonaniu drobnej kobietki w niezwykle mocnym BMW.
Ja dziś razem z redakcją uczestniczymy podczas Master Truck Show w fantastycznym święcie truckerów, a sama robię dzisiaj pokaz driftu, czyli jazdę w poślizgu kontrolowanym, precyzja kierowania, a na takim małym placu, jaki mamy tutaj. Jest to wyzwanie, ale to jest show, które uwielbiają ci, którzy są tutaj, czyli widzowie.
O tak, pomarańczowe BMW Wiktorii śmigające po placu robiło ogromną furorę, zwłaszcza gdy precyzyjnie uderzało w wiszące makarony. A gdy do zabawy dołączało się driftujące Renault Madrex, to wokół zlotowego placu robiło się ciaśniej niż w dniu przybycia pielgrzymek na Jasną Górę. Ale Wiktorię interesowało nie tylko kręcenie bączków.
Zaskoczyły mnie malowania ciężarówek, malowania, które są dziełami sztuki i nie wiedziałam, szczerze mówiąc, myślałam, że to są zrobione oklejenia, zaprojektowane graficznie, a tu się okazuje, że tu przychodzi artysta, który tworzy wspaniały obraz na ciężarówce i to jeszcze w taki sposób, żeby współgrało to do całej bryły.
I o to właśnie chodzi, zwłaszcza gdy trzeba ocenić zgłoszoną na zlot ciężarówkę i trzeba wziąć pod uwagę całokształt dzieła. Nic dziwnego, że w tym roku jury i publiczność miało niełatwe zadanie.
Na przykład wybranie najciekawszej Scanii na Master Trucku było wyzwaniem, bo pojazdów tej marki było najwięcej. Na szczęście Scania Dark Spirit z firmy Pars spodobała się większości głosujących. Z kolei tytuł najciekawszego Volvo przypadł staremu wyjadaczowi, pojazdowi należącemu do przedsiębiorstwa Tomtech, a dokładniej zestawowi Wolni 2018. Dla osób zmęczonych wypełnianiem kuponów do głosowania na najciekawsze ciężarówki zorganizowano szereg konkursów sprawnościowych. Do bardzo lubianych dyscyplin zalicza się spacer trackera. <laughs> Ta przewrotna nazwa nie ma nic wspólnego z rodzinną wyprawą do parku po niedzielnym obiedzie. To raczej powrót z zakupami do domu, a dokładniej do garażu. Aby wygrać, nie wystarczy kręgosłup jak słup telegraficzny czy szybkie nogi. Tu liczy się tężyzna oraz gospodarka tlenem, bo o zadyszkę wcale nie trzeba zabiegać, przychodzi sama. Zwłaszcza gdy trzecim balastem jest mięsień piwny. Ale gdy udało się wygrać i piękne dziewczyny wręczały nagrody od Lotos Oil, to w oczach tych najlepszych z najlepszych nie było widać mroczków. Dla fanów sportu, ale w wersji elektronicznej, przygotowane było stoisko gier komputerowych, ponieważ w trakcie zlotu odbywały się zawody w e-sporcie. Zaangażowanie e-zawodników było nie mniejsze niż w typowo fizycznych dyscyplinach i nic w tym dziwnego, dlatego że wygrywali autentyczne nagrody. Podobno stres i adrenalina na symulatorach jest taka sama jak w rzeczywistości, ale za to trudniej o kontuzję, no chyba że kciuka. W razie czego w pobliżu stacjonowało ratownictwo motocyklowe na realnych motorach i udzielające realnej pomocy. Medycy prezentowali swoje umiejętności w czasie inscenizacji wypadku drogowego z udziałem dziecka. Oni także doświadczyli przypływu adrenaliny i to także był wysiłek godny sportowca. Po takich zmaganiach można było ponownie wrócić, podziwiać piękne ciężarówki.
We come 5 years.
Przyjeżdżamy tu co roku od 5 lat. Jest tu idealnie. Mnóstwo ciężarówek, fantastycznie. I ten cały program jest świetnie.
Jestem z Kędzierzyna i przyjechałam po raz pierwszy na ten zjazd. Chciałam zobaczyć właśnie, bo zawsze znajomi jeździli co roku, a jakoś mnie co roku wypadało, że byłam na urlopie w tym czasie gdzieś dalej i nie mogłam i wreszcie mi się udało, się bardzo cieszę.
Osób takich jak Agata, czyli obecnych po raz pierwszy na Master Trucku, było w tym roku bardzo dużo. Ich wrażenia są dla nas niezwykle cenne.
Pierwszy jesteśmy zaskoczeni, że tyle, tak dużo ludzi, tak dużo samochodów, ogrom wszystkiego, bardzo dużo maszyn różnorodnych.
Ja jestem dopiero tu dosłownie kawałek przeszłam, ale już jestem pod takim wrażeniem tych maszyn, że tak powiem, tego wyglądu, tej atmosfery całej, także Bardzo jestem już zadowolona, a jeszcze naprawdę nawet 1/10 nie zobaczyłam tutaj.
To tym bardziej cię nie zatrzymujemy. Podziwiaj dalej traki, Agato. A jak pod wieczór się zmęczysz, to zapraszamy pod zlotowy namiot. Na koncert. Zobaczcie, kto i co grał w tym roku aż do białego rana.
Let's shake, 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 let's shake. Shake, shake. When it says you what a face, you wanna live it, and I never thought once about backing on and giving it, sleeping all day, rocking all night. Let's shake, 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 let's shake, shake, shake. Well, baby's coming and I walk is all down. Gonna dress real nice, 'cause my baby number one. Rocking a little bit, gonna have a little fun. Let's shake, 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 let's shake, shake, shake. Well, my picky mama baby at 8:30, knocking on the door, honey, don't be late. Here's the one for me, oh, here's mine. Here's nothing but fine, fine, fine. Dance with my baby shaking all along. Shimmy those hips, let's get real gone. We and the honey, we can go roll. Let's shake, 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 let's shake, shake, shake. Come on, bye. Oh, well, my picky mama baby at 8:30, knocking on the door, honey, don't be late. Here's the one for me, oh, here's mine. Here's nothing but fine, fine, fine. Dance with my baby shaking all along. Shimmy those hips, let's get real gone. Me and the honey, we can go roll. Let's shake, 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 let's shake, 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 let's shake. Let's shake, rock and roll, rock and roll. 1, 2, 1, 2, 3, go. Well, my picky mama baby at 8:30, knocking on the door, honey, don't be late. Here's the one for me, I isn't mine. Isn't nothing but fine, fine, fine. Dance with my baby shaking all along. Shimmy those hips, let's get real gone. Me and the honey, we can go Roll, let's shake, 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 let's shake, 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 let's shake. Let's shake. Let's shake. Dziękujemy bardzo.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole od 15 do 17 lipca. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.